Nacisk po prostu Niemiec i tyle, no.
Okej,
Jakichś lewaków, kurde, i tyle.
Ja może być coś przez przypadek, przepraszam bardzo. To albo się na coś decydujemy, albo nie, no. No nie widzę tego.
Drażnią przez to ludzi. Niepotrzebnie zupełnie.
Przykre jednak, brak szacunku do tradycji i do tego, co się wydarzyło, do naszej historii.
Jesteśmy dzisiaj w Warszawie na tak zwanej patelni. Na tej ścianie z okazji 80-lecia Powstania Warszawskiego był namalowany mural. Bardzo piękny mural. Widać jego szczątki jeszcze. Jak możesz, to pokaż naszym widzom. Miał być właśnie namalowany z okazji dzisiejszego dnia. Jak się okazało, akurat dzisiaj go zakryli białą farbą. Dlaczego? Przypuszczenia są różne. Wśród internautów w internecie chodzi przekonanie, że jest to celowa prowokacja, żeby tylko podburzyć Polaków przeciwko sobie. Czy władze ratusza uważają tak samo? Za chwilę również do nich zadzwonimy. Jak się okazuje, teraz chcą rzekomo naprawić swój błąd i malują nowe znaki, ale tylko takie bardzo symboliczne. To już nie jest piękny mural, który miał upamiętnić naszą polską historię, tylko no coś bardzo prostego w swojej formie, co robią na szybko. Zapytajmy władz Warszawy, co o tym sądzą i później zapytamy Polaków. Dzwonimy do rzecznika ratusza. Linia jest wolna, ale nikt nie odbiera. Halo?
Tu poczta głosowa plus.
No jak widać, rzecznik jest zajęty, z jakiegoś powodu nie odbiera, ale mamy jeszcze jeden numer, spróbujmy na drugi, stacjonarny. No jak widać, władze ratusza nie mają czasu na odbieranie telefonów, jednak pojawiła się informacja w internecie z oświadczeniem rzecznika stołecznego ratusza, pani Moniki Bet, jeśli tak się czyta, Beutch się pisze, więc może wam po prostu przeczytam, sami to ocencie. Za murale na ścianie przy metrze centrum odpowiada wyłoniony w postępowaniu przetargowym operator. W ramach umowy z miastem co 2 tygodnie pojawiają się nowe treści. Niestety mural z okazji obchodów rocznicy wybuchu powstania zniknął z końcem lipca. Jest to błąd, za który przepraszamy. W porozumieniu z operatorem jeszcze dziś przed godziną 17 na białej obecnie ścianie pojawią się powstańcze symbole, przekazała PAP. To są właśnie te powstańcze symbole, które zrobili dość symbolicznie na ostatnią chwilę. I teraz pytanie, okej, nawet jeżeli to był błąd, to czy faktycznie powinniśmy lekceważyć takie sytuacje, czy na obchody, które można było zaplanować i kilka lat temu, bo data się przecież nie zmienia, Nie mogliśmy być po prostu przygotowani, zwłaszcza że chodzi o tak okrągłą rocznicę. O, jak pan myśli, z jakiego powodu?
No może będą nowe coś tutaj robić rzeczy. Tak jak tam teraz coś malują teraz na ścianie.
Tak, no właśnie tłumaczą się tym, że to był błąd, że musiało to być zamówione tylko do końca lipca. Czy wierzy pan w to, czy to była celowa prowokacja może Urzędu Warszawskiego?
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, nie myślałem nad tym i nie wypowiem się w sumie jakoś mądrze, bo nie wiem.
Okej, a jak pan myśli, czy Polacy faktycznie szanują swoją historię?
Myślę, że tak.
Czy nasz rząd obecny również idzie w tym kierunku, żeby kultywować nasze tradycje?
No tam się dzieje różnie, także zostawię to dla ludzi, którzy się bardziej interesują polityką. Ja niestety jakoś tam nie wchodzę za bardzo w to. Zostawię to dla ludzi, co mają o tym pojęcie.
Czy w każdym roku pan uczestniczy i sprzedaje właśnie asortyment?
Nie, nie w każdym.
Teraz pierwszy raz?
Tak.
Jak ludzie kupują patriotyczne emblematy?
No, zależy różnie. Teraz dopiero zaczynają większość chodzić, więc pewnie dopiero się coś zacznie dziać.
Dobrze, widzi pan, że jest dużo osób takich, które faktycznie mają patriotyczne barwy dzisiaj?
No, jeszcze nie za dużo. I też widzę, że dużo ludzi sprzedaje jakieś takie różne niezwiązane ze rzeczy.
A jak ocenia pan to, że dzisiaj jest akurat ten największy koncert Taylor Swift? Czy to wypada, nie wypada, bo też kontrowersje.
No, wydaje mi się, że tutaj już chyba tak wyszło po prostu, data się zgrała, no chyba też nie można z tego robić jakiejś wielkiej rzeczy, że będzie ten koncert tego dnia.
A co miałby pan do przekazania młodym ludziom, którzy być może nie znają za dobrze historii?
No, wydaje mi się, że jak najbardziej trzeba się edukować i patrzeć, co się dzieje tutaj z naszą historią. Jeśli ktoś nie wie, no to warto gdzieś sobie przeczytać czy zapytać się kogoś mądrzejszego.
W połowie lipca powstał tutaj piękny mural, który miał zjednoczyć wszystkich Polaków w dzisiejszym dniu.
Nie powinien być zamalowany.
Niestety. Co pan uważa o tej sprawie? Czy to był pomyłka, błąd, pomyłka władz, tak jak myślą?
Nie, nie, to było celowe działanie.
Uważają celowe działanie.
Zła wola.
Okej, zła wola. I co przekazałby pan władzom zgodnie z ich decyzją?
Czy jeśli zgodzili się na ten mural, to po co później zrezygnowali z niego?
Mhm.
I drażnią przez to ludzi. Niepotrzebnie zupełnie.
Jeszcze taka ciekawostka, co uważa pan o tym, że chwilę po tym incydencie zostały postawione mniejsze murale, takie po prostu jedynie znaki, gdzie poprzedni mural był naprawdę piękny?
Właśnie, oni uważają, że są tacy dobrzy, bo pozwolili, przypuśćmy, na ten mural, a tamten był piękny, bogaty, wiele przekazywał i dlatego oni minimalizują wszystko.
Mhm. Czy uważa pan, że jest to zależne od tego, że mamy rząd, jaki mamy, czy może gdyby rząd...
Dokładnie, tak jak pani powiedziała.
Czyli gdyby rząd był, załóżmy, inny, nie doszłoby do takiego incydentu?
Myślę, że tak.
Myśli pan, że tak, okej. A co uważa pan o podejściu dzisiejszej młodzieży do sprawy powstania? Czy edukacja jest na dobrym poziomie, czy młodzież jest patriotyczna?
Może w Warszawie szybciej, ale też myślę, że w mniejszych miejscowościach też młodzież jest, mimo że tam narzekamy na młodzież, to jeśli dochodzi do takich momentów kulminacyjnych, że się tak wyrażę, to młodzież jednak poszłaby, chociaż też jest i taka, która by uciekła.
Okej, czyli jeśli byłoby takie ponowne powstanie, to myśli pan, że młodzież też była w stanie by się zjednoczyć? Czy tylko ci starsi?
Myślę, że duża część na pewno, bo takie sytuacje ekstremalne trochę mobilizują ducha.
Okej. A co uważa pan o sprawie, że dzisiaj w Warszawie jest także koncert sławnej piosenkarki Taylor Swift i wiele właśnie z młodych zamiast pójść na godzinę W i oddać ten hołd, postanowiło...
To jest celowe działanie, bo to powinno być, skoro władze uważają, że są takie dobre i tolerancyjne i nie przeszkadzają jedni drugim, a tu to się niestety kłóci ze sobą. Trzeba albo przenieść to na inny dzień, albo nie wiem, na jakąś inną godzinę, zupełnie późno wieczorną.
Czyli wydarzenie nie powinno być dzisiaj zorganizowane, bo jest dzisiaj na godzinę 18:15 koncert.
No pewnie, że nie. Taka rocznica i to 80. rocznica, no to powinni to już uszanować tak no naprawdę na 100%.
Okej, czyli uważa pan, że ogólnie młodzież jest w porządku, ale nie całkowicie, tak?
Ale nie całkowicie, ale tak mówię, jest młodzież taka naprawdę bardzo patriotyczna, 100% i ja znam taką młodzież, bo zresztą byłem do niedawna nauczycielem, ale jest i taka młodzież, powiedziałbym, kosmopolityczna.
Mhm. Czego pan uczył?
Uczyłem WF-u i religii.
Mhm. Okej. I spotkał się pan właśnie z takimi jakimiś fajnymi sytuacjami ze strony uczniów, takimi patriotycznymi, czy może...
Tak, na przykład zawsze, bo ja nie jestem z Warszawy, to zawsze przyjeżdżaliśmy na takie rocznice i udało się zebrać cały autokar.
Dzień dobry, czy zauważyliście, że z tej ściany zniknął pewien mural?
No widać, no. Widzimy, że będzie teraz zmieniony kolor, że będzie malowany na co innego, że będzie, pamiętamy, że to co mamy tutaj, widzi pan, to będzie nowe.
Tak, no właśnie ratusz się teraz zaczął tłumaczyć, że to był błąd, że no właśnie ten mural tam powstał ze względu na dzisiejszą datę, na 80. rocznicę Powstania Warszawskiego.
I na 1 sierpnia, tak.
Tak, i akurat dzisiaj zniknął. No i to niby błąd, bo akurat był zamówiony do dzisiaj. Myślicie, że, bo krążą różne teorie w internecie, myślicie, że to była celowa prowokacja warszawskiego ratusza, czy raczej faktycznie błąd?
Nie, no mi się wydaje, że błąd. To jest błąd po prostu, bo oni to chcieli tylko zrobić po prostu specjalnie na to, żeby to była ta 80. rocznica i po prostu. I to jest tylko błąd. Bo to, co teraz zrobili, to widzi pan, jak to jest.
To skąd się pojawiają takie teorie w takim razie?
Ludzie myślą, jakby teorie się biorą z tego, że ludzie myślą, że jest inaczej, że to jest po prostu czysta prowokacja dla nich, a to jest po prostu błąd ratusza. Naszym zdaniem bynajmniej.
A dlaczego uważacie, bo wy, jak rozumiem, jesteście przygotowani właśnie na upamiętnienie polskich bohaterów. Czy uważacie, że powstanie faktycznie było potrzebne?
Jakby ja akurat z zainteresowania jestem historią, jakby historią się interesuję, to z punktu historii to było potrzebne, bo jednak chcieliśmy się uchronić przed drugą okupacją, która niestety doszło do której, czyli do, no, żebyśmy pod butem Związku Radzieckiego przez tyle lat. No to było potrzebne, bo chcieli po prostu Polacy zatrzymać Związek Radziecki, żebyśmy byli u siebie, że ich zapraszamy do siebie, a nie do po prostu opustoszałej Polski.
Coś tam było, ale nigdy nie zwracałem uwagi na to, co tam jest.
Właśnie na tej ścianie był mural specjalnie z okazji dnia 80. rocznicy Powstania Warszawskiego.
Tak.
No i akurat ratusz go dzisiaj zamalował. Tłumaczą to tym, że to jakiś błąd, że zamówiony był do dzisiaj przypadkiem. I chodzą w internecie teorie, że to mogła być prowokacja warszawskiego ratusza. Jak pan uważa?
Ratusz cały czas prowokuje, ale czy to akurat to tak należy traktować, to każdy indywidualnie musi sobie ocenić.
No właśnie mamy teraz różne...
W każdym razie powinien być. No jeżeli był, ja mówię, nie widziałem dokładnie, ale jeżeli był o tej treści nawiązującej do powstania, to powinien być, tym bardziej, jeżeli dzisiaj to taki rocznica kolejna, tak?
Tak, no właśnie tutaj był bardzo piękny mural i akurat dzisiaj go zdjęto, dlatego są takie teorie, że być może to celowa prowokacja ratusza. Myśli pan, że jeśli była to prowokacja, to z jakiego powodu?
To już, to już byłyby hipotezy, także nie podejmuję się ich podjąć. Przepraszam, ale na pociąg idę.
Bo zdania tutaj również są podzielone, jednak 200 tysięcy osób ponad poniosło śmierć. Czy na pewno warto było?
Jakby z punktu widzenia powstańców, no to było warto jednak, no bo i tak, i teraz ich upamiętniamy i tak dalej, to wszyscy, którzy polegli, a też chodziło o zryw sam, tak naprawdę.
Czy myślicie, że w dzisiejszej Polsce, w której no jakby nie było, jesteśmy podzieleni, Polacy również byliby skłonni się tak zjednoczyć i walczyć w słusznej sprawie?
Raczej byliby skłonni, no bo Polacy to jest jednak uparty naród. I to bardzo, więc raczej byśmy byli skłonni do tego, żeby się zerwać znowu.
Czyli w razie problemów, niezależnie od podziałów politycznych, i tak bylibyśmy jednością.
Tak.
A myślicie, że polska młodzież dzisiejsza faktycznie szanuje, docenia polską historię?
Nie wydaje mi się, szczerze, tak patrząc, to nie.
No też ja ze swojego pola widzenia też uważam, że różnie to bywa.
A uważacie, że to jest problem systemowy, że mamy jakieś błędy w Ministerstwie Edukacji, które kultywuje negatywne wzory dla polskiej szkoły, czy może to wynika tylko z predyspozycji polskiej młodzieży?
Z predyspozycji polskiej młodzieży, bo szkoła nawet dobrze uczyła o Powstaniu Warszawskim, jak dobrze pamiętam, więc...
Czyli młodzieży się nie chce po prostu z jakiegoś powodu.
Raczej tak, jestem tego samego zdania.
Tak, tak, nie chce im się po prostu.
A co mielibyście do przekazania właśnie młodym Polakom, którzy nie uczestniczą dzisiaj, nie chcą uczcić pamięci, tylko są na przykład na koncercie Taylor Swift?
Że no jednak powinno się uczcić pamięć tych, którzy polegli. Że oni jednak walczyli za nasz kraj. I się powinno na takie po prostu rzeczy, wydarzenia nawet nie chodzić, ale chociaż uczcić tą minutą ciszy nawet.
No i akurat dzisiaj został zamalowany na biało. Ratusz się tłumaczy, że to błąd, że po prostu zamówili przez przypadek do tej daty, no ale chodzą teorie w internecie, że to mogła być celowa prowokacja Ratusza Warszawskiego. Jak wy myślicie, czy faktycznie mogło dojść do takiej prowokacji przez to?
No może być coś przez przypadek, przepraszam bardzo. To albo się na coś decydujemy, albo nie, no. No nie widzę tego inaczej.
Mi się wydaje, że jakieś ziarno prawdy tutaj może być i jednak trochę jest to niepokojące.
Ale jak już mieliby zamurować, no to chociaż po rocznicy, a nie przed.
No takie trochę przykre jednak, brak szacunku do tradycji i do tego, co się wydarzyło, do naszej historii.
Tak. No i właśnie mamy taką sytuację, że Rafał Trzaskowski organizuje przy Parku Akcji Burza, inni politycy są w tamtym miejscu, inni w tamtym miejscu i mamy takie podziały w momencie, kiedy właśnie mamy rocznicę Powstania Warszawskiego.
Typowy polski podział.
Myślicie, że z czego to wynika?
Z naszych wielowiekowych podziałów. Powstanie Warszawskie to też były różne organizacje, była Armia Krajowa, potem tam Armia Ludowa się też podpięła, bo nie wiem, bataliony chłopskie były, no to też nie była jedna, też polityka, polityka. Potem w międzyczasie jeszcze była już Polska Lubelska wtedy, już manifest PKWN był już w Lublinie, to już były dwie Polski. No to to jest dalej to samo.
Czyli to nie jest tak, że dzisiaj jesteśmy jakimiś ignorantami za bardzo...
Nie.
No tylko to jest w polskiej naturze, tak?
Oczywiście, że nie. Tak, niestety, aczkolwiek to też jest bardzo przykre, bo jednak mamy jedną historię wspólną i powinniśmy trzymać jeden taki wspólny front, a nie zawsze w którąś stronę trzeba wybierać.
Ja uważam, że tak.
I w sumie człowiek potem jako Polak się wstydzi, bo nie zawsze jest w stanie się przyznać, po której stronie jest, jakby to było coś złego, a według mnie nie o to chodzi jednak w obecnych czasach.
A właśnie, czy uważacie, że w dzisiejszych czasach Polacy, jeżeli byłaby podobna sytuacja, mielibyśmy okupanta, czy również potrafilibyśmy się zjednoczyć mimo tych podziałów?
Myślę, że tak. Bo jeszcze
Tak, Polak jednak jak potrafi być do siebie wilkiem, to jak mamy wspólnego wroga, to jesteśmy w stanie się zjednoczyć.
nawet ludzi chętnych do wojska, do obrony terytorialnej, to przecież jest to popularne wojsko, teraz jest czymś atrakcyjnym, no to jak to by poszli raczej, no.
A czy pan zauważył, że zniknął tutaj ważny mural na tej ścianie?
Nie, nie widzę, proszę pana.
Bo tutaj był właśnie mural z...
Nie obchodzi mnie ten mural. Bo kto to maluje?
Ratusz Warszawski. Z okazji, no był tutaj piękny mural.
Nie widziałem, żeby Trzaskowski malował.
No był właśnie tak.
Ukraińcy malują.
Do dzisiaj był.
No zniknął.
No i właśnie zniknął. I ratusz się tłumaczy teraz. Najpierw była cisza, teraz się tłumaczą, że to była pomyłka. Myśli pan, że...
No to może się pomylili. Pomyłki się zdarzają, wie pan.
No właśnie internauci myślą, że to mogła być prowokacja. Nie uważa pan?
Nie, tu nie ma żadnych prowokacji.
A jak oceniacie wiedzę polskiej młodzieży? Czy dzisiejsza polska młodzież faktycznie interesuje się historią na tyle, żeby pamiętać o takich wydarzeniach, czy raczej istotniejsze są takie eventy jak Taylor Swift dzisiaj na przykład?
No mamy i konsumpcjonizm, no i historię w drugim, no. Mi się wydaje, że Widząc na przykład tych ludzi, co tu chodzą, nie wiem, zobaczymy o godzinie W oczywiście, ile tu będzie ludzi, nie wiem, harcerzy, widziałem też jakichś rekonstruktorów od paru dobrych dni, mundurach chodzące, to znaczy jest zainteresowanie.
Na pewno historia jest ciekawa, ale też nie zawsze w polskich szkołach ta historia jest w właściwy sposób przekazywana. Ja ze swojej takiej kadencji, no to niestety nie wszystkie ważne informacje zdobyłam. Jeżeli sama w to nie wniknę albo narzeczony mi nie powie, a jest to ciekawe, no to sama niestety się nie dowiem. A widać, że naprawdę jeszcze dużo trzeba się dowiedzieć i jest to bardzo ważne dla Polaka i Polki.
No teraz mamy właśnie dużo reform w systemie edukacji. Myślicie, że to idzie w dobrym kierunku?
Ciężko mi się wypowiedzieć, zwłaszcza że jestem też częścią tej edukacji, jestem nauczycielem, więc pozostawię to bez komentarza.
A co mielibyście do przekazania polskiej młodzieży dzisiejszej, która być może nie interesuje się historią?
Że czasem może faktycznie nie warto pędzić za tymi wszystkimi trendami, tak jak chociażby ta Taylor Swift, tylko spojrzeć trochę wstecz, czasem się zatrzymać, przemyśleć i co zrobić, żeby Polska była lepsza, a nie tylko mówić, że cudze chwalimy, a swego nie znamy.
No, trzeba pamiętać, że my mamy własną historię, własną mentalność i ona jest całkiem inna niż Europy Zachodniej, czy Ameryki Stanów Zjednoczonych, czy coś.
A nas Polaków ciągnie ciągle.
A my gonimy, my non-stop durć do zachodu. Non-stop zachód.
Tak jakby zapominamy, kim jesteśmy tak naprawdę, zapominamy o swoich korzeniach, a to nie dąży do czegoś dobrego.
My nie jesteśmy jako tako Europą, tylko Rzeczpospolitą cały czas.
I to wynika z wad polskiego systemu edukacji?
Po prostu trendem, bo mamy, jesteśmy tak, kompleks niższości mamy od wielu lat i przez to dążymy to, co na zachodzie, to jest lepsze, fajniejsze, chcemy być na czasie, dobrze się czuć, pewny, że pewność siebie jest zwiększona i dlatego mi się wydaje, no.
Czy to mogło być waszym zdaniem...
Fajnie, fajnie mi się wydaje. Mega fajnie.
Uważacie, że to dobrze, że został ukryty przed samą rocznicą?
Nie wiem,
Raczej nie.
Dlaczego nie?
No. Jakby może to obrażać po prostu uczucie narodowców i mogą wywoływać negatywne.
Uczucie narodowców.
No w sensie narodowców, patriotów i większości Polaków.
Okej, co mogli poczuć Polacy łącznie z tym, że mural został zamalowany?
W sensie tak szczerze mówiąc nawet nie wiem, jak wyglądał.
Jeszcze raz?
Nie wiem, jak nawet wyglądał, tak szczerze mówiąc.
W sensie, no nieważne jak wyglądał, po prostu chodzi o to, że miał przedstawiać taki patriotyczny obraz i wspierać Polaków w tym dniu.
Zawsze chciałem przyjechać, ale zawsze coś wypadało. Dzisiaj jestem pierwszy raz.
Okej, a zauważył pan może jakąś różnicę? Może wcześniej wiedział pan, jak wygląda ten plac?
No sam plac to ja wiem, no nie wiem, czy widziałem różnicę, nie przyglądałem się, tak?
Okej, to przybliżę panu. Dokładnie na tych ścianach do niedawna widniał mural, który miał upamiętniać dzisiejszą rocznicę Powstania Warszawskiego i został zamalowany przed samą rocznicą. Co pan o tym uważa? Czy taka decyzja władz jest w ogóle w porządku?
No nie, to jest nie do pomyślenia w ogóle.
To jest w ogóle, to się w głowie nie mieści. Takie, to jest zamazywanie naszej historii.
Jak myśli pan, skąd mogła być taka decyzja? Tłumaczą się nam pomyłką, ale...
Nie, to jest po prostu dla mnie to jest nacisk po prostu Niemiec i tyle. No.
Okej,
Jakichś lewaków, kurde, i tyle. No tak uważam.
a w sprawie Niemiec, co sądzi pan o sprawie reparacji?
Powinni jak najbardziej zapłacić.
Okej, a co uważa pan o stanowisku Tuska wobec rozmów z Scholzem i tego...
O tym człowieku to ja w ogóle nie chcę rozmawiać, bo to jest dla mnie to jest człowiek, który zdradził Polskę i to jest zdrajca narodu polskiego.
Okej, czyli nie uważa pan go jako Polaka.
Oczywiście, że nie.
A co uważa pan, czy w aktualnym stanie, gdyby wybuchło ponownie takie powstanie, czy Polacy, mimo tego, że faktycznie są narodem czasami niezbyt zgranym, byliby w stanie się zjednoczyć?
Proszę panią, powiem tak, starsze pokolenie raczej tak, bo patrząc na młodzież, gdzie jest zamazywana historia, nie pokazywanie tej historii, to uważam, że no, młodzież się nie interesuje.
A co z tym młodszym?
Nie ma takiego patriotyzmu wśród młodzieży, jak było kiedyś.
Czyli uważa pan, że edukacja jest na nieco słabym poziomie, czy jest to wina młodzieży?
Oczywiście, że tak. Nie, edukacja, edukacja.
Edukacja.
Wycofywanie różnych lektur, tak jak Inki, tak jak różnych bohaterów naszej ojczyzny, wymazywanie Pileckiego z historii Polski to jest karygodne, to się w głowie nie mieści.
Czyli powinniśmy bardziej skupić się na edukacji w stronę polską, niżeli...
Oczywiście, że tak. Tak, ma pani rację.
Nie zdawałem sobie z tego sprawy.
Słyszał pan o tym? Okej, jak myśli pan, czemu władze postanowiły zamalować ten mural, taki większy i postawić tylko znaczki? Tłumaczą się nam pomyłką.
Być może to wynikać albo z przesłanek ideologicznych władz miasta, a może to wynikać, nie wiem, z jakiegoś błędu, ciężko mi powiedzieć.
Okej, czy może to wynikać ze względu na podział, na to, jak Polska jest podzielonym krajem?
Podejrzewam, że tak.
Okej, a czy uważa pan, że skoro jesteśmy tak podzielonym narodem, czy bylibyśmy w stanie się zjednoczyć tak jak w tym 1944 roku w razie wybuchu ponownego powstania?
To zależy na wielu płaszczyznach. Myślę, że jednak gdyby doszło na przykład do inwazji Rosji na Polskę, to myślę, że mimo wszystko doszłoby do zjednoczenia, bo zarówno zwolennicy Koalicji Obywatelskiej, jak i Prawa i Sprawiedliwości, a także mniejszych partii politycznych, co do zasady są raczej antyrosyjscy, także myślę, że gdyby doszło do takiej sytuacji, raczej mimo wszystko doszłoby do zjednoczenia. Jednak warto pamiętać, że również w drugiej RP były znaczne podziały polityczne, a mimo to doszło do zjednoczenia, przynajmniej częściowego.
Okej, czyli uważa pan, że w razie jakiegoś konfliktu bylibyśmy w stanie się zjednoczyć niezależnie na wieki poglądy?
Myślę, że po części byłoby to możliwe, aczkolwiek no, obawiam się, że jednak mimo wszystko, tak jak zawsze zresztą podziały polityczne mogą doprowadzić do przynajmniej częściowego osłabienia jednolitego ewentualnego Ruchu oporu, aczkolwiek mimo wszystko uważam, że ogólnie na przykład w przypadku właśnie inwazji Rosji na Polskę, to jednak większość Polaków mogłaby być zjednoczona przeciwko agresorowi.
Czyli uważa pan, że nasze poglądy często mogą osłabić nas we wspólnej jakby sile?
Jest to możliwe, aczkolwiek myślę, że są momenty, w których jednak udałoby się przełamać mimo wszystko te poglądy, aczkolwiek faktycznie są sytuacje, kiedy różnice poglądów doprowadzają do tego typu podziałów.
Tak, dzień dobry. Tak samo jak mówiłem pani koledze, chciałbym tylko przypomnieć, że ci sami ludzie, którzy zamalowali ten mural, siedzą teraz tam pod Sejmem i są na... Jak to wytłumaczyć? Na tych rozmowach tam, no...
W spotkaniu.
Na spotkaniu są ci sami ludzie. Więc proszę panią, to jest jedna wielka hipokryzja, co się dzieje w tym kraju, moim zdaniem, nie?
Okej, czyli nie uważa pan, że to była pomyłka, tak jak mówią, zakrycie tego muralu?
Nie, no gdzie, no proszę panią, w Polsce pomyłka, no z takimi rzeczami. Nie.
Okej, to w takim razie co sądzi pan o tym, że mimo tego, że nie było to pomyłką, sporządzili nowe murale? Co prawda dużo mniejsze i mniej okazałe, ale jednak. Jaki ma to sens w takim razie?
Jaki ma to sens?
Tak.
No, żaden, moim zdaniem.
Czyli uważa pan, że nie ma to sensu, co zrobili i jest totalnie nie na miejscu?
Nie, no moim zdaniem ma sens to, co teraz zrobili, że to poprawili, a nie ma sensu to, że zamalowali ten napis, proszę panią, oto tak.
Okej, a co sądzi pan, jaki ma pan stosunek do dzisiejszej młodzieży? Czy jest ona patriotyczna, czy jednak wymaga poprawki w edukacji?
Proszę panią, połowa młodzieży jara się, proszę panią, koncertem Taylor Swift na jakimś stadionie narodowym, a nie rozumie w ogóle zdania, co tutaj się dzieje. Na przykład tam stoi taki pan i ma taki plakat Niemiec czy morderczy po niemiecku.
Mhm.
I młodzież teraz tego nie rozumie. No proszę panią, my żyjemy teraz w takim świecie, że daj 15-latkowi nóż, to on się pokaleczy. W ogóle nie ma u nich w ogóle zajawki patriotyzmu, historii, tak jak są niektóre sondy uliczne i się pytają dzieciaków, w którym roku wybuchła druga wojna światowa, to on to myli z chrztem Polski.
Okej,
No proszę panią, no to...
czyli uważa pan, że dzisiejsza młodzież jest po prostu nieodpowiedzialna i mało wie?
No to są, proszę panią, ciapaki, ciapowate dzieciaki, tyle, nie?
Okej, a co do koncertu, to powinien zostać odwołany, czy powinien jednak się odbyć w takim dniu?
No moim zdaniem... To jest ciężkie pytanie, no bo... No moim zdaniem, no powinien się odbyć, no Taylor Swift to jest jednak światowa gwiazda.
Ale w innym terminie czy dzisiaj?
Ale że no trochę przygłusza dzisiejszą imprezę, tak? Jednak pamięć historyczną, no to przygłusza ten koncert, tak? Więcej jest mowy o koncercie Taylor Swift na Narodowym niż o tym, co się tutaj działo i 80 lat temu co tutaj się wydarzyło, nie?
Czyli data wybrana niesłusznie.
No data wybrana no niesłusznie.
A tak a propos koncertu Taylor Swift, to nasza ekipa jest również dzisiaj i tam na miejscu. Pyta młodzież o patriotyzm i o dzisiejszą rocznicę. Nie wiemy tylko, czy wypuszczać ten materiał dzisiaj. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie.